Emil, odezwij się. Odezwij się. Odezwij się.
Siema, Dawid.
Odezwij się. Odezwij się. Dobra, wchodź, wchodź do koła po prostu.
Dobra.
Albo dobra, wiem. I na Emil najpierw pokazujemy mity. Idą jakie...
Gdzie ty? A, gdzie, da, da, dawaj kartony. Patrzcie, widzowie, da się latać. Dawid, dawaj, latamy.
Tutaj, wyjdź tutaj najpierw. Tu jest magiczne przejście. Tutaj po tym.
Tak, to jest magiczne przejście.
Tutaj. I można sobie przejść. Tutaj można to wać. W ogóle w grze, jak się...
Dobra, chodź, Dawid, da, chodź.
Emil, telefon. Emil, chodź. Drugi mit. Chodź, Emil.
A, patrzcie, można latać.
Za pomocą pudełek. Patrzcie. Czekaj. Ono tutaj.
Okej, no. No, no nie lecimy.
No, trzy, cztery. Chodź na trójkę, chodź na trójkę.
Po prostu, dobra widzowie, mniejsza. Po prostu da się latać.
Chodź, chodź, chodź.
Chodź, Dawid, do kółka.
Chodź, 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 chodź jeszcze raz.
No. Wiem. No.
O, lata, lataliśmy, czekaj.
No dobra, mniejsza, chodźmy już.
No ja jestem chyba za duży.
Dobra, chodź.
No, do koła. Jesteśmy w kole jakby coś. Dzisiaj nagrywam odcineczek. <clears throat> Wszystko jest box.
Dobra, widzowie.
Emil, ty też nagrywasz?
No, a czemu bym miał nie?
Okej.
Okej.
Okej, wspinanie się przez płot. Lol. Ja, jak ja będę teraz, to będzie magiczne. Magiczne, magiczna sztuczka. Będzie magiczna. A.
Ej, Dawid, po, pomiń głosowanie w ogóle, gdy się zacznie.
Czekaj, Emil. No jesteś za mało miejsca na dysku, aby kontynuować.
Okej, widzowie, źle. Pomiń, Dawid, głosowanie, pomiń.
Czekaj, chcę zobaczyć, gdzie jestem. Nie! Nie! No nie, ja jestem teraz pierwszy, jak?
Pomiń głosowanie.
Pominąłem już.
Mm. <laughs> Ne, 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 ne.
Nie, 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 nie.
Co ty mówisz?
Blue jest po lewo jakby coś. Blue, blue poszedł do purple.
Okej.
Jest. Ja już mam mega dużo.
Dobra, ja mam cztery.
W ogóle.
Okej, Green jest przy wejściu do zamku. Tutaj jest.
Dzięki Green za żarówkę. Już kogoś znaleźli.
Jezu, tutaj. Um, przy purple, przy purple.
O, Blue cię goni. Wiem, widzę cię, Blue cię goni. Żyj.
Spokojnie.
Blue mnie goni.
Jezu, Green by mnie złapał. Ale żyję.
Ja biorę z zamku. Chce ktoś kłódkę? O. Czy coś?
Dobra, ja poszłam odłożyć cztery żarówki.
Ja mam y, osiem.
No to odłóż je. Jezu, Blue tutaj jest.
Kurde, idę. Jak teraz ginę, to jestem shitonem.
Blue jest na spawnie i się zbugował. O tu Blue.
Jak Emil, Emil, Emil.
No, Blue, chodź tu. Na mnie się wziął, na mnie.
Żyjesz?
Mhm. Dwie żarówki ostatnie.
Obyś przeżył. Ja mam jedną. Emil, ja nie wiem, czy ja będę gr- nagrywać już odcinki, bo...
Dobra, widzowie, nie widzę. No nie możesz sobie jakby zwolnić miejsca?
Zmęczony.
Usunąć te stare filmy?
Nie, ale nie, nie, nie chcę.
No gdzie jest ostatnia żarówka?
Mam żarówkę. Ma, mam dwie.
A, dobra, no to idź. Dobra.
Proszę.
Pomnij głosowanie.
Pomiń gotowanie. Rr, rr. No.
Dobra. O.
Ja pominąłem.
<laughs> Helikopterek. Zda.
Emil, mam się zbagować poza mapą?
Nie, jak ty chcesz? A, jak ty chcesz?
Patrz, mam cztery razy przeszedłem grę. Weteran cztery. Emil?
Hmm?
Ta gra jest taka łatwa.
Trudno i tak ją jeszcze <laughs> przechodzimy. Dobra, ja już mam dwa kanistry.
Ja pierdzielę, prawie umarłam. Sorry. No sorry, nic.
O, ty, żółtko. Żółtko wszedł, okej, green.
Żółtko jest? Mnie prawie zabił Green.
Ja. Jezu, biegnę na spawn, bo mnie green goni. Składam. Mhm. Jakiś typ próbuje do mnie wejść. Ej, czekaj, bo u Purple'a jeszcze nie byłam.
O, osiem, osiem, osiem będę. Ja, ja byłem u Purple'a teraz. Emil, ja byłem u Purple'a. Osiem już jest.
Mhm. Jakaś babka ma parę. Cukier, coś, nie coś. Ej, chodź Dawid na gokardy. Ej, chodź na gokardy. Chodź Dawid na gokardy.
Nie chcę.
Chyba wiem, gdzie jest.
Chodź na te gokardy.
Nie.
To się chwilkę pobawić na pizda. No chodź z tym niebieskim gokardzie. Dobra, nie chcę mi się. Ej, bo niby się nie da skakać w Rabow Friends, ale się da. Wodząc go karty.
Tak. O.
Ty, może ta babka cukier ma.
Czemu? Ale ja umiem.
Dobrze, to mi pokażę. A nie będę grać.
To nie mogę nie wyłączać komputera.
Ostatnie dwa. Ej, Dawid, ty masz te ostatnie dwa kanistry?
Nie, ale nie widzę.
No to wiesz je. O, też wie, wie.
Ej, ale Blue jest głupi.
Ja widzę jeden kanister. Drugiego nie widzę.
I schowała się chciał do pudełka?
O nie.
Babę zabił z karnistrami.
Tak, z tym, z kanistrem. Nie. Goń mnie, goń mnie, goń mnie. Przez zamek idę, idę przez zamek.
Wiem, gdzie jesteś.
Jestem w zamku. Wyszłam, wyszłam. To mnie prawie... Dawid, masz ostatni kanister?
Nie, bo Yellow mnie złapała.
No to jestem w kiblu. Dawaj, wyskocz.
Jestem i zbagowałem się poza mapą.
No chodź, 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 chodź.
O, widzę map.
Ja idę po ostatni kanister.
Nie! Najgorzej, i ja chcę Yellow znaleźć. Yellow. Deutschland, Deutschland! Mir P S.
Dobra. Mam ostatni, mam ostatni.
Widzę Yellow.
Dobra, pomińcie, pomiń Dawid głosowanie. Okej, no dawajcie, no pomińcie to ktoś.
No.
I teraz jest cyjan? Czy dopiero na następnym?
Nie, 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 nie. Czekaj, zobaczymy.
Nie ma żadnego potwora.
Idź po tamtą w domu.
Lub...
Ej, no w domku Dawid jest żółta.
Ludzie.
Ej, ja jestem pod roller coasterem.
Dobra, jednak nie idzie.
Okej, green idzie w stronę spawna. Obok greena jest zielona kulka.
No to, to chyba... Emil. Emil, Emil, jak ktoś cię będzie gonić, to polecam ci iść na spawna i za, i za mną.
No. Widzę zieloną piłkę, tylko niech ten głupi green pójdzie. Uważaj. Is nie tu. Tam są dwie kulki. Gonicie?
Tak, ale mnie nie zabiła. Znaczy mnie nie walła.
Dobra, ja wiem gdzie... Dobra, Lukisy. Mam siedem Lukisów.
Lukis,
Już będzie siedem, bo idę po siódmego. Zielony Lukis koło zielonego greena i
Emil, prawie umarłem, prawie umarłem.
Przez kogo?
Yy, przez Yellowa, pra, znaczy przez yy, Blue, ale prawie.
Ostatnie trzy Lukisy. Okej, wi- widzę... Luk... Widzę dwa Lukisy. Są przy zamku.
Ja jestem przy zamku.
Blue. Tam są dwa Lukisy. Idę po Lukisa. Babka, która się nazywa Mówi. Sz- szybko. Nie, niebieski Lukis pod zamkiem. Niebieski Lukis pod zamkiem. Blue. Ja mam jednego czerwonego. Biegnę na spawn, bo mnie goni.
Emil?
No.
Idę do szafki, bo mama już...
Dobra, ja dalej ranuję. Wiem, gdzie jest ostatni Lukis. Idę po ostatniego Lukisa.
Mama Jurka.
Dobra, Dawid, mam ostatniego Lukisa.
Emil!
Widzowie, nie wnikam.
Bardzo pokażę w ogóle dzisiaj. Ja na razie nie mogę grać, tylko że sobie układam kartę za tak.
Dobra.
Jestem
Jak, jaką kartę? Ej, Jurek powiedział, że nie...
Dobra, pomiń.
Że niby jakąś kartę układam.
Pomiń, pomiń głosowanie.
Pomijam.
I teraz jest Cyjan.
No.
Ja cię...
Cyjan jest mega fajna.
Ej, a, ej, a gdy przejdzie się w pudełko obok Cyjanu, on nie łapie?
Łapie, łapie. Znaczy nowy, może...
Wiesz, gdy cię nie będzie widział.
No co się złapie. Ej, Emil?
Okej? Nie no już.
Emil, chowam się na spawnie.
Yellow.
Emil, chowam się na spawnie. Jurek naprawdę karty Pokémon.
Cyan i blue. Jezu! Yellow i blue są na spawnie.
I Emil, Jurek układa karty Pokémon.
Aha, widzowie, widzowie.
X D. Ja nie mogę.
Dobra, wychodzę.
Trzy karty.
Idę do Purple. O nie, dobra. Tak, idę do Purple'a.
U Purple'a nie było cukru. Okej, Yellow jest na torze wyścigowym. Tutaj bo friendsy mogą chodzić po drabinach.
Cyjanowy jest na rzece.
Okej, dzięki za info. A Yellow mnie goni.
Cyjan?
I Blue, nie. Yellow i Blue mnie gonią. I cyjan!
A to da się...
Jest, zdążyłem wejść do szafki. O, jakie szczęście!
Ale wyżyt... Ej, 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 Emil, a wyżyt?
O, jakie szczęście! Uff. Cyjanowy posz- jest w labiryncie.
Jak? Hej.
Ma, odłóż, ile masz?
Trzy. Sześć.
Trzy ostatnie. Ostatnie trzy.
Okej, cyjan mnie goni, ale się schowa.
Okej, ma, mam jeden. Widzę drugi. O nie, cyjan mnie goni. Dobrze, obok mam kibel.
O, musztarda. Mm. Okej.
Jeden cukier, cukier jest na rzece.
Kurna, kiedy sobie strajkujecie Rainbow Friends? A ja Majeczkę może z nami grać?
Nie wiem, ej Dawid, ej, a ty ile masz cukrów?
Zero na razie.
Ja widzę... Ja widzę jeden na pewno. O, ty ostatnie dwa. Szybko, da, dawaj na spawna, ja mam dwa cukry.
Emil, biorę jeden. Ja mam jeden.
To idealnie. Widzowie, przechodzimy grę easy.
Pamiętaj, że to jest, pamiętaj, że to jest kryjówka.
Ja wiem. No tak już. Jezu. Siema. Coś tutaj jest? Dawid, ja dednę.
Nie, nie dedniesz.
Albo nie dednę, nie dednę.
Szybko biegnę.
Emil, mógłbyś pójść tam, gdzie ja.
Odkładam cukier. Odłożyłam.
Emil, kocham cię. Znaczy no, sorry, Emil, y, lubię cię.
Pomiń. Wiem, <laughs> nie wnikam, a dobra. Nie wnikam w ciebie.
Siema, siema, Zbyszki i Januszki i Podbiedraki.
Dobra, nareszcie.
Gdy widzowie, nie wiem, czy będę nagrywać odcinki, nie wiem.
Przechodzimy tą grę, widzowie, nareszcie.
Jeszcze mam tylko. Emil, ty pierwszy.
Okej. Nie mogę. O, mogę.
Mm.
No.
Emil!
Tak, ufam temu graczu.
Albo nie! Emil, wejdź do mnie, o, wyjdź, wyjdź.
No.
Siedź. Tak.
Ty skręcaj, ja się lepiej nie będę ruszał.
Emil? Emil? Emil, ty nic nie rób, ty nic nie rób, okej?
Okej, ja nic nie robię.
Ty nic nie rób, bo wtedy patrz, jak ja dam w prawo, a ty w lewo, to...
To jest prosto.
Da, Emil, idź. Jedź po prostu prosto, okej?
Dobra. Ja, ja po prostu się nie ruszam. Kukisy zaraz będą nam pomagać.
No wiem. Brrr. Teraz są Lukisy. Nie. Kolej... Po co nam kolejny wózek O T L? Patrz, ty jak ty dasz...
Bo, bo, to, to, bo to jakby jest mój wózek.
Emil, daj w lewo. Daj, daj w lewo. I w, w lewo. I wtedy jest równo.
No.
Widzisz? Więc, więc muszę tylko ja skręcać, żeby było...
Wiem, ja się nie ruszam. O, nad nami są lukisy.
Co?
Nad nami są lukisy.
A no, a no, widzę, widzę. Tam jest, tam jest exit, by the way. Podlaś. Emil, wiesz, że my teraz przyś- przyspieszamy?
Wiem, tak wiem. Torcik.
O, to jest ten, tak, to jest ten moment, to jest mój moment.
Dobra, i gdzie są te lukisy? Tutaj później w dół, w górę, w dół.
Kocham ten moment. Hej, Cyjan.
Siema!
Ty nie skręcaj po prostu.
A czy ja skręcam?
Albo skręcaj.
Emil, skręcaj ze mną. Ja ci będę mówił, ja ty ze mną skręcaj. Nie. Uwaga! Uuu, yeah! Uuu.
Dobra, dawaj.
Lawa, lawa. Emil, ta lawa jest tak, taka słaba grafika.
No w ogóle. O, o. Nie ma co porównywać na przykład do Fortnite'a.
Mogli, mogli...
Dobra.
Już w Minecrafcie jest lepsze, nie?
No. Patrz na Lukisy.
Tak poprawić.
Nie jest był?
Była, ale nie robić.
Yy, prawo, prawo!
Do poprzedzenia?
I Emil, skręcaj ze mną.
Okej.
Cicho bądź.
Do poprzedzenia?
Lewo.
A nie dalej. Mm.
Cicho, bo to nie nagrywa. Sama bądź cicho. Sama bądź cicho.
I co?
Nie, przejdę tylko tu na dole.
Tak, to nie wiem. No.
No dobra, widzę.
No nie wiem.
Przegadanujemy przed cyjanem.
Dobra, Emil, wiesz, że tą grę przejdziesz. No to o co?
Chodź. Przyjdź pierwszy, bo ja nie wiem gdzie.
Paweł, tu się pokonać.
To nie to teraz
Znaczy, wychodziłem już parę razy, ale...
takie
Idź pierwszy.
No to się skończy. No to się tylko skończy.
Tak. Jedziemy.
No to się skończy tylko.
No teraz to na pewno. Nie ma życia, tylko
Też udało. Udało się. Dawid?
No.
Survive. Dobra, widzowie, na w dzisiejszym odcinku to tyle. Ja was zostawcie subika i lajka. Ja was żegnam i oczywiście w odcinku ze mną i pa.